Fantastyczne wille z widokiem na morze, blisko Benidormu. Chodźcie, pokażę Wam, jak one wyglądają. Zobaczcie, 3 sypialnie, 3 łazienki, fajny ogród, prywatny basen, miejsce parkingowe dla Twojego samochodu i tak jak widzicie na planach, zostało nam naprawdę tylko kilka domów. Domy zaczynają się od 825 tysięcy, 835, a te u góry mają troszeczkę wyższe ceny, bo mają po prostu większe działki i inny układ. Domy są w dwóch układach, gdzie mamy wjazd od przodu albo wjazd od tyłu. Jeżeli chcecie więcej informacji, jeżeli interesują Was takie wille w okolicach właśnie miliona euro, z bliskim kontaktem do dużego miasta, ale jednak w ciszy i spokoju, z tym, że macie swój własny ogród z naturalną trawą, że macie preinstalację do ładowania swojego samochodu. Możecie również zamówić sobie instalację fotowoltaiczną na dachu budynku i mieć naprawdę bardzo ekonomiczny dom w Hiszpanii. Co myślisz o takiej ofercie? Pisz do nas, komentuj.